Ewa Audykowska-Wiśniewska.
Kamil Maćkowiak.
Słuchajcie, gramy taki spektakl y, o tytule
Totalnie szczęśliwi.
i nie uwierzycie, ale gramy go od dwa tysiące jedenastego roku, czyli kurde, czternaście lat. Ja się zestarzałem, Ewunia wygląda bez dnia. Ale nie zestarzała się komedia, słuchajcie, mimo że ym, wydawałoby się, że robiliśmy to na parę trzydziestolatków wówczas, to okazuje się, że jako czterdziestolatkowie plus jesteśmy w tym może nie tyle jeszcze bardziej wiarygodni, ale ta sytuacja jest ciekawsza dla widza. Miłość robi się bardzo nietuzinkowa, nie?
Oj tak.
Bardzo dobrze i skutecznie bawimy widzów w tej komedii. To jest takie love story dwudziestego pierwszego wieku.
Myślę, że każda kobieta, która przyjdzie na nasz spektakl, będzie postacią Kamila zachwycona i w niej zakochana. Jestem o tym przekonana.
A jeżeli zdradzę, że e, postać Ewy pracuje w specyficznej branży, nie będę zdradzał więcej, ale od tego się zaczyna, to uprzedzam was, jest trochę erotyki w tym spektaklu, także jak jesteście e, pruderyjni, no to przyjdźcie tę pruderyę przełamać. I czasami, a nawet czasami często, a nawet czasami bez przerwy, lubimy sobie z Ewunią troszeczkę poimprowizować, oczywiście w ramach zadania, ale widzowie to kochają.
A to, co ja kocham też w graniu razem z Kamilem, że mnie zaskakuje, że potrafi zawsze coś powiedzieć, kiedy jeszcze tego nigdy nie słyszałam.
Ale w tej komedii, gdzie naprawdę cała widownia cały czas się śmieje, jest to taki dodatkowy atut. Bardzo was zapraszamy. Teatr Kamila Maćkowiaka. Totalnie szczęśliwi.
Pa.